Jestem właśnie na Narodowym Marszu dla Życia. Pokażę Państwu, jak wygląda marsz. O, na jego czole idzie ksiądz Ryszard Halwa. Tutaj baner Narodowego Marszu dla Życia. Przejdźmy. I proszę Państwa, wbijam się w tłum, żeby Państwu pokazać, jak wyglądają prawdziwe poparcie społeczne dla postulatów ochrony życia. To nie są te nieliczne demonstracje organizowane przez środowiska lewicowe, które mówią, że występują w imieniu Polaków. Tutaj idą Polacy. To jest ich zdanie. Polacy chcą obrony życia. I proszę zobaczyć, jak wygląda demonstracja.
Dla Pana Jezusa.
Troszkę się trudno przeciskać. To nie są tak jak demonstracje lewicowe, gdzie można swobodnie przejść. Żebym dzieci jakiś nie podeptał. Są organizacje społeczne, mnóstwo rodzin. Wiele osób ma patriotyczne, narodowe koszulki, bluzy. Przepraszam, co to są za flagi? Okej, no kłopotliwe pytanie, zadamy komuś innemu. Tak bywa. Świetny plakat, dzieciobójstwo prawem człowieka. Tutaj mamy jakiś transparent. O, witamy Witka. Mnóstwo znajomych. Jest ruch Prawdziwa Europa.
Trzeba go po prostu bronić. Nasze pokolenie zatrzyma aborcję!
O, wystawiana jest wielka biało-czerwona flaga.
Nasze pokolenie zatrzyma aborcję razem!
Słuchacze Radia Maryja. Tak.
Nasze pokolenie! Tak dla życia! Nie zabijaj! Tak dla życia! Tak dla życia! Wszyscy razem! Nie zabijaj! I...
Nie zabijaj!
Prawo do życia!
Dobrze, może pani się podpisze, aby Kukiz 15 mogło wystartować w wyborach.
Są zbierane podpisy pod różnymi partiami. Tu jest pan z partią Kukiz.
Kukiz 15 to nie partia.
Nie partia, ale szef tego ruchu społecznego pisał taki list do Kai Godek, w którym twierdził, że zajmowanie się aborcją to jest zły pomysł. I czy dalej podtrzymujecie to zdanie, że...
Nie, zawsze walczymy o ochronę życia. Życie jest najważniejsze. Między innymi dlatego, że nie dbamy o życie, mamy problemy z demografią. Więc ja osobiście jako działacz Kukiz 15 popieram ograniczanie aborcji. Trzeba chronić życie między innymi dzieci z zespołem.
Panie Pawle, proszę słuchać swoich sympatyków.
Pan Paweł również jest za tym.
Tak dla życia. Akcja katolicka. Rodziny z dziećmi. O, jest transparent tutaj związany z portalem prawy.pl. Chcą być kochane, nie zabijane. Prosimy o rozwinięcie transparentu. Naciągnięcie transparentu. Pokażmy, jak wygląda transparent. O, tutaj. Kolejny transparent Prawdziwej Europy. A tutaj idzie transparent Prawicy Rzeczpospolitej. A na końcu pochód zamykają działacze ONR ABC. Są też wolontariusze Fundacji PRO oraz widziałem są wyznawcy z ruchu księdza Natanka. Podpisy także zbierali sympatycy PiSu, a także działacze Konfederacji. I na tym kończę swoją relację.